Witam w drugim odcinku na moim kanale, tutaj legolord K. I w tym odcinku będzie prezentacja moich mini pojazdów z magazynów LEGO Star Wars od wydawnictwa Blue Ocean. I zacznijmy od najstarszego. Najstarszy jest taki pojazd Luke'a Skywalkera, który pojawił się w czwartej części Gwiezdnych Wojen. Trochę nowszy jest A-Wing, statek rebeliantów. Później w magazynie dali nam maszynę kroczącą AT-AT. I akurat najnowszy jest teraz z tych mini pojazdów X-Wing. Dobra, to teraz zacznę opisywać. Ten pierwszy pojazd, czyli pojazd Luke'a Skywalkera z czwartej części, wygląda całkiem ciekawie. Tutaj ma takie, ja nie mogę, o, ma takie silniki, tak jak tu pokazuję palcami. Tutaj ma miejsce dla mini ludzika, bo to są w wersji mniejszej pojazdy. To jest A-Wing, w nieco jeszcze chyba nawet mniejszej skali chyba zrobiony. I tu są działa, a tutaj silniki, a tutaj miejsce dla kierowcy. No AT-AT to akurat w filmie było gigantyczne, a tutaj zrobili malutkie. Tutaj ma nogi, tutaj ma głowę, a tutaj ma tułowie. I X-Wing, według mnie jeden z najlepszych zrobionych takich mini pojazdów. Ma 4 działa i silniki w jednym. I tutaj ma kadłub. No to do zobaczenia w następnym odcinku. A, jeszcze przepraszam, że od tych paru dni nie było odcinku, no ale jakoś się nie mogłem zabrać do ich nagrania.